Witaj. Zapraszam Cię do medytacji prowadzonej, która pomoże Ci odważnie stanąć w swojej mocy, ruszyć z miejsca i zaufać, że ogień Twojej duszy wie, dokąd iść. Ta medytacja to energetyczny rytuał przebudzenia i spotkania z ogniem barana i światłem pełni, które razem aktywują Twoją wewnętrzną moc działania. Nie prowadzi w emocjonalny chaos, lecz w czystą, spokojną siłę. Podczas tego spotkania oczyścisz pole energetyczne z resztek stagnacji, wątpliwości i zastoju. Aktywujesz swój ogień odwagi, który płonie w sercu, nie po to, by walczyć, lecz by tworzyć. Połączysz się ze światłem księżyca, który przywraca jasność intencji i duchową klarowność. Zharmonizujesz ciało i energię działania, by wyruszyć w nowy etap życia w zgodzie z rytmem duszy. Oraz uziemisz intencję, by nie pozostała tylko w sferze marzeń, ale zaczęła manifestować się w materii. Zapraszam Ciebie serdecznie do medytacji pełni w baranie. Usiądź bądź połóż się wygodnie i zamknij swoje oczy. Oddech staje się cichym światłem, który wprowadza spokój i skupienie. Świat zewnętrzny powoli się oddala. Zostaje tylko przestrzeń, księżyc i ty w pełni świadome istnienie. Oddychaj.
Na horyzoncie pojawia się srebrzyste światło tej pełni. To pełnia w baranie. Ogień i światło spotykają się w jednym punkcie. Energia początku, odwagi, działania i decyzji. W centrum twojej klatki piersiowej zapala się mały płomień. Czysty, złoto-czerwony, stabilny. Nie musisz go tworzyć. On już tam jest. To twój ogień życia.
Płomień ten pulsuje w rytmie Twojego serca. Z każdym oddechem staje się jaśniejszy, silniejszy, bardziej obecny. Rozchodzi się w górę, w dół, na wszystkie strony. Wypełnia całe ciało i przestrzeń wokół ciebie. To nie ogień walki, to ogień twojej własnej wewnętrznej mocy. Czysta energia ruchu, który nie potrzebuje dowodu, tylko swobodnego przepływu. Z nieba spływa srebrzysta fala światła. Dotyka twojego czoła, serca, dłoni. Łączy się z płomieniem, tworząc w tobie nową energię. Złoto-białe światło odwagi. W tym świetle wszystko staje się proste. Wiesz, co czeka ciebie. Wiesz, co ma się rozpocząć. Nie musisz się śpieszyć. Wystarczy zaufać, że ogień poprowadzi cię tam, gdzie jest twoje światło.
Ogień i światło zaczynają wirować wokół ciebie jako spiralny taniec. Każdy obrót zabiera ciężar, każda fala przynosi lekkość. W ciszy czujesz wewnętrzne tak. Tak dla życia. Tak dla nowego cyklu. Tak dla działania w zgodzie z twoim sercem. W sercu pojawia się energia jasności. Nie ma słów. Jest tylko wiedzenie. Subtelne, ale pewne. Z tej przestrzeni wyłania się twoja intencja. Niech zostanie zapisana w świetle duszy. Pobądź z nią, a ja wrócę do ciebie za dwie minuty.
Niech ta intencja zakorzeni się w ciele i w świecie. Niech prowadzi cię przez kolejne dni, miesiące, lekcje i spotkania. Światło księżyca przygasa, ale jego blask zostaje w twoim sercu. Ogień w tobie jest spokojny, ciepły i gotowy do działania. Weź głęboki wdech. Poczuj swoje ciało, stopy, dłonie i ramiona. Twoja świadomość wraca powoli do przestrzeni, do tu i teraz. Daj sobie czas i nigdzie się nie śpiesz.
Otwórz swoje oczy. Pełnia trwa w tobie. Ogień barana płonie cicho, pewnie, w rytmie twojej duszy. Jeśli ta medytacja była dla ciebie wartościowa, zostaw swój komentarz. Polub ten film i podziel się swoją energią z innymi. Subskrybuj kanał Koliberek Academy of Energy, aby nie przegapić kolejnych medytacji i duchowych praktyk. Twoja obecność ma tu ogromne znaczenie. Wszelkich błogosławieństw.